W kontekście właśnie wykonywania sesji TTouch bardzo często możemy zaobserwować, że pies w pewnym momencie zaczyna ziewać i wiadomo, tego typu sygnały mogą często oznaczać to, że pies faktycznie czuje się niekomfortowo w momencie, gdy jest w danym miejscu dotykany. Jednak to, co widzę, to zbyt duża łatwość właśnie takiej oceny, że pies pod wpływem tego, co robimy, zaczyna się stresować lub też jest to dla niego po prostu nieprzyjemne. Bardzo często, jeśli już się przyjrzymy takiemu całokształtowi, że tak powiem, jeśli przyjrzymy się wyrazowi pyska psa, jeśli ogólnie przyjrzymy się jego ciału, wówczas zaobserwujemy, że tak naprawdę te sygnały są bardziej sygnałami oznaczającymi to, że pies przetwarza to, co się w tym momencie w jego ciele zadziewa oraz że się relaksuje. Tym bardziej jeśli chodzi tutaj o ziewanie, właśnie taki krótki fragment zaraz z Frają Wam tutaj zaprezentuję, w jaki sposób u niej co u niej w tym przypadku ziewanie może oznaczać. Bardzo łatwo rozpoznać, że ziewnięcie jest raczej spowodowane tym, że pies się relaksuje, po tym, że sesję robimy już przez jakiś czas. Wówczas, jeśli takie ziewnięcie nastąpi po, nie wiem, po 30 sekundach, po minucie, po kilku minutach, wówczas możemy być raczej pewni tego, że na psa to bardzo dobrze działa, w szczególności jeśli w międzyczasie zobaczymy, że nasz pies, jednocześnie nasz pies zaczyna wolno mrugać, ma tak zwane miękkie spojrzenie, jeśli jednocześnie widzimy, że jego oddech spowolnił, jeśli widzimy, że uszy nie są takie ponapinane, tylko raczej rozluźnione, wówczas możemy być raczej pewni, że takie ziewnięcie oznacza to, że nasz pies się relaksuje i to, że taką sesję dobrze odbiera. Oczywiście w filmiku, który zaraz, w fragmencie z Freją, który zaraz zobaczycie, takie ziewnięcie mogło również być spowodowane tym, że wyciągnęłam oczywiście nagle telefon i zaczęłam ją nagrywać. Jak najbardziej dla większości psów jest to taki moment, który jakieś chociaż minimalne napięcie powoduje, ale zważając na to, że Fraja już te ruchy zna, jako że przed wyciągnięciem telefonu już te ruchy trochę już te ruchy przez kilka minut wykonywałam, przypuszczam, że mogło to również oznaczać to, że zaczęła się relaksować. Także tutaj zawsze te interpretacje, no jak sama nazwa mówi, są interpretacjami, więc do końca nie możemy nigdy wiedzieć, jak to jest i dlatego co tak naprawdę się u psa zadziewa. Dlatego po prostu jak najbardziej powinniśmy się skupić na tym, żeby szlifować umiejętności obserwacji i tego, żeby wczuć się, wiecie, żeby tak wczuć się w to, co od tego psa czujemy, ponieważ jeśli otworzymy się na naszą intuicję, jeśli otworzymy się po prostu na bycie i na wyciszenie trochę tego naszego umysłu, który w wielu przypadkach odgrywa pierwszorzędną rolę, że tak powiem, w naszym życiu, to wówczas możemy naprawdę otworzyć się na zupełnie inny rodzaj bycia z psem i wiecie, i trochę zwolnienie tego procesu analitycznego, ponieważ sama analiza tego, co widzimy, co obserwujemy, tak jak sama podkreślam, jest bardzo ważna, ale jednocześnie znalezienie takiego złotego środka, w którym dopuścimy również do głosu naszą intuicję i to, co czujemy mimo tego, co możemy zaobserwować u naszego psa. Ponieważ jeśli my zaobserwujemy coś, co już zaszufladkuje te obserwacje jako fakt, że nasz pies, jako fakt, jako obserwacja znów, że nasz pies się stresuje lub też, że czuje dyskomfort, no to wówczas znów będziemy nakręcać te jakieś takie nasze interpretacje, nasze historie na temat tego, co się zadziewa, jednocześnie nie mając do końca przekonania, że ten sygnał oznacza właśnie to. Także mam nadzieję, że to jest dosyć jasne. <laughs> Jeśli nie, to dawajcie znać, ponieważ jest to bardzo ważny element w ogóle pracy z TTouch, czyli nie wchodzenie od razu w takie, wiecie, interpretacje i trzymanie się zawzięcie tego, co widzimy u psa, a zamiast tego po prostu eksperymentowanie, zaoferowanie psu innego rodzaju ruch, spróbowanie kiedy indziej, o innej porze dnia i wówczas możemy zaobserwować coś zupełnie innego i w momencie, gdy pozostaniemy otwarci właśnie na to, co pies tak naprawdę czuje, co my również czujemy w kontekście tego wykonywania sesji z naszym psem, to wówczas możemy dowiedzieć się o naszym psie zupełnie, zupełnie innych, takich nowych informacji, których wcześniej po prostu nie widzieliśmy, ponieważ byliśmy zaślepieni tylko tymi naszymi interpretacjami, tylko tym, co nasz umysł nam tutaj przeanalizował, zobaczył, a zamknęliśmy się na to, co podpowiadało nam nasze serce. Także jakkolwiek górnolotnie to nie brzmi, słuchajcie, to jest po prostu istota pracy z tego typu metodami, żeby otworzyć właśnie swoje serce i naszą intuicję, naprawdę zacząć słuchać tego wewnętrznego głosu, który nie tylko nas przeprowadzi przez ten proces budowania wspaniałej, magicznej relacji ze swoim czworonogiem, ale również w tym, żeby w naszym życiu, słuchajcie, podążać za tym, czego naprawdę pragniemy. I to naprawdę może brzmi, wiecie, amerykańsko, coachingowo, <laughs> ale taka jest prawda i po swoim życiu widzę, że to wszystko się naprawdę sprawdza. Także zobaczcie teraz fragment, który nagrałam z Frają. I znów, jeśli macie dodatkowe pytania, no to jak najbardziej jestem otwarta na to, żeby na te pytania odpowiadać. Także czy to w komentarzach, czy to w wiadomościach prywatnych, piszcie śmiało, jestem do Waszej dyspozycji i bardzo mi zależy na tym, żeby jak najwięcej osób o tej metodzie się dowiedziało i wprowadziło w życie ze swoim psiakiem.
Czasem ziewnięcie, w sumie bardzo często obserwuję to tak naprawdę, oznacza bardziej właśnie to, że pies się relaksuje podczas sesji TTouch, a nie, że się stresuje całą sytuacją lub też dotykiem. Oczywiście czasem ziewnięcie może oznaczać, że w momencie, gdy na przykład dopiero co psa dotkniemy w danym miejscu, to wówczas, kiedy zaobserwujemy takie ziewnięcie, może to oznaczać, że pies faktycznie czuje dyskomfort w danym miejscu na ciele. Wówczas to, co radzę, to przegłaskanie danego miejsca jeszcze raz lub wykonanie ruchu TTouch, jeśli już wiecie, jak tym ruchem się posługiwać, i zaobserwowanie, czy właśnie pies w tym momencie odchodzi, czy też jeszcze raz ziewnie lub też wyśle innego rodzaju sygnał. I jeśli tak, no to faktycznie w tym przypadku oznacza to, że dotyk w danym miejscu mógł dla psa być po prostu niekomfortowy lub też właśnie spowodowany tym, że właśnie czuje tam ból lub napięcie. Oczywiście inną sprawą jest to, że <laughs> trzymałam wymierzony w jej kierunku telefon. Zawsze się staram to robić jak, że tak powiem, najdelikatniej, ale wiadomo, że dla wielu psów jest to dosyć już takie niekomfortowe, więc bardzo często w ten sposób reagują. Fraja, chciałabyś tu wrócić do nas? Frajunia? Chciałabyś troszkę więcej? Co ty na to? No ja wiem, telefon to dziwna rzecz. O, to jest właśnie podchwytliwe, bo z jednej strony bardzo chcę Wam wiele rzeczy pokazać, a z drugiej strony niestety no to już trzymanie tego wymierzonego telefonu w wielu <laughs> przypadkach trochę przeszkadza, żeby psiak faktycznie mógł się zrelaksować, tak jak to się odbywa bez telefonu. Frajuniu!